Moi kochani, witajcie. Znowu się pojawiam na kanale. Chciałbym Was pozdrowić słowami: Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, Alleluja. Jak widzicie, na bluzie mam napisane słowa, którymi chciałbym zacząć właśnie życzenia wielkanocne dla Was, moi kochani. Niech Was Pan błogosławi szczerze i zachowa też na życie wieczne. A także dołączając do tego, życzę opieki Maryi Niepokalanej, radości nowego życia i życzę wytrwałości w dążeniu do celu. Pamiętam o Was, kochani, i modlę się codziennie za Was wszystkich. Wracam od dziś wieczora do modlitwy ze Słowem Bożym. Trochę tam dawno się nie pojawiałem, ale nadrobię zaległości. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia dziś wieczorem na moim kanale. Cześć, kochani.